No właśnie zakupiłem sobie na Allegro takie urządzonko. PA .softa. Chińczyk. No nieważne. Jak większość urządzeń z Chin, to wiadomo, jak jest. To jest BMW E39 2.3 rok, 3-litrowy diesel. Po podłączeniu tego urządzenia brakuje mi połączenia się z dwoma modułami, a mianowicie moduł IKE i moduł EWS. Z tego, co sobie wyczytałem, należy połączyć zwory numer 7 i 8 na adapterze, na tym złączu OBD. No zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Jeszcze Wam pokażę, że urządzenie jednak nie może odczytać jedno drugie. Odczyta tylko sterownik sobie. Odczytał sterownik i EGS-a, czyli skrzynię biegów. Błęd oczywiście 0, 0, 0, 3, to, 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 to. Zaraz Wam pokażę, jak przerobić <clears throat> te urządzenia. W bardzo prosty sposób. Dobra, moduł mamy rozebrany. Zwora numer 7 i 8. Je to trzeba połączyć, zewrzeć. Lutownica się już grzeje. Zaraz będziemy działać. Nie wiem, czy widać. Zwykłym kabelkiem połączyłem dwie końcówki o numerze 7 i 8. No i dobra. Mam nadzieję, że to wypali. Weźmiemy sobie tylko to złożymy. No i dobra. Jest ten kabel.
O, no go wykryło. No i dobra. Zobaczmy, co się stanie. O, już idzie, dobra. Czyli działa, widzę. Zobaczymy. O, no i fajnie. Jednak połączenie numeru 7 i 8 dało możliwość pełnego odczytu z tym urządzeniem w tym samochodzie. Jak mówiłem, to jest M57 D30, 3-litrowy diesel. No i dobra. Mam nadzieję, że film się podobał. Może komuś się przyda. Prawda jest taka, że połączenie tych zwór dla kogoś, kto ma lutownicę, to nie jest żaden problem. Po prostu trzeba rozkręcić pudełeczko, połączyć dwie. Czy samą cyną, czy na przykład tam powiedzmy tym przewodem. Generalnie musi być to połączone na stałe. I widać, że urządzenie działa. Zobaczmy jeszcze sobie na przykład. Mnie interesowałoby PDC, bo ostatnio mi się posypało. O, 7 błędów. No to coś się stało z czujnikami, ale już przynajmniej wiem, że to wina czujników albo i samego modułu, bo akurat wszystkie padły. Dobra, to by było na tyle. To na razie.